O medale, ale mistrzostw świata walczą skoczkowie. W jutrzejszym konkursie w Planicy zobaczymy czterech naszych reprezentantów. W kwalifikacjach Dawid Kubacki drugi, Kamil Stoch trzeci, a wygrał Słoweniec Timi Zajc.
Dwóch Polaków w czołowej trójce kwalifikacji. Nie mamy nic przeciwko, by podobny scenariusz napisał się jutro w trakcie konkursu indywidualnego na dużej skoczni. sto trzydzieści sześć metrów Kamila Stocha. Nikt w tych kwalifikacjach nie skoczył dalej, ale to dało Polakowi dopiero albo aż trzecie miejsce. Przed nim Dawid Kubacki, zwycięzcą tych kwalifikacji Timi Zajc. Nieco gorzej Piotr Żyła, ale uspokaja nasz mistrz świata, wszystko będzie dobrze. W treningu poprzedzającym kwalifikacje był trzeci i jutro też zapowiada, że będzie walczył o medal, bo jak sam powtarza, tu się liczy tylko pierwsza trójka.
Zaczynamy od zakończonych przed godziną kwalifikacji do jutrzejszych zawodów na dużej skoczni. Polacy zaprezentowali się rewelacyjnie. Drugie miejsce zajął Dawid Kubacki, trzeci był wracający do wielkiej formy Kamil Stoch.
Potrzebuję więcej zaufania do samego siebie, a takie skoki właśnie pokazują mi, że, że wszystko jest na dobrej drodze i, i jestem też w dobrym miejscu. Zawody z wieloma kibicami, z dobrą atmosferą to jest coś, co, co dodatkowo wzbudza we mnie e, takie gdzieś trzymane pokłady energii i, e, i fajnie się przy tym skacze.
No, wczoraj byłem zmęczony, dzisiaj jestem wypoczęty, a jutro idę ogień.
No bo mi się te skoki śniły północy, bo nie mogłem dziś spać za pierona. E, I chyba wyszło na to, że rzeczywiście jak już człowiek nie bardzo wie, czego się łapać, to już trzeba czekać, żeby się przyśniło, jak to, jak to trzeba, te dolegliwości bólowe. W skrajnych zakresach gdzieś tam je czuć, ale to nie jest nic, co by przeszkadzało, więc to jest, to jest najważniejsze.
W kwalifikacjach najlepszy okazał się Słoweniec Timi Zajc, a o tytuł Mistrza Świata powalczył także szesnasty dziś Piotr Żyła i trzydziesty pierwszy Aleksander Zniszczoł. Hubert Hurkacz w piątym pojedynku z Nowakiem Djokovicem doznał piątej porażki i odpadł z turnieju w Dubaju. I na koniec serwisu wróćmy do wspaniałych chwil, które przeżywaliśmy wczoraj późnym wieczorem tu w Planicy. Piotr Żyła w końcu odebrał swój złoty medal Mistrza Świata.
Po czterech dniach oczekiwania od zawodów na skoczni normalnej odbyła się w końcu ceremonia medalowa. Wybrzmiał Mazurek Dąbrowskiego.
Bardzo przyjemne, tylko tak emocje już trochę spadły, dziś mnie tak strasznie głowa bolała, chyba mam kaca po sobocie, <laughs> ale, ale już tak by zaczynam dochodzić do siebie i e, no i znowu tak by gdzieś tam e, siły mi zaczynają, czuję, że siły mi zaczynają wracać, także, także, także jest dobrze.
To drugie z rzędu złoto Żyły w Mistrzostwach Świata na skoczni normalnej. Konkurs na skoczni dużej już jutro o siedemnastej trzydzieści.
A już jutro Studio Skoków w T V N od szesnastej pięćdziesiąt pięć. To tyle na dziś. Miłego wieczoru i do zobaczenia.
O medale, ale mistrzostw świata walczą w tym samym czasie skoczkowie. W jutrzejszym konkursie w Planicy zobaczymy komplet naszych reprezentantów. Z czwórki Polaków w kwalifikacjach najlepsi Dawid Kubacki drugi, Kamil Stoch trzeci, a wygrał Słoweniec Timi Zajc. Widział to wszystko w Planicy Patryk Pancewicz.
Dobry wieczór Państwu. Znakomite informacje z Planicy, gdzie komplet Polaków przeszedł kwalifikacje do konkursu na dużej skoczni, ale przeszedł, przeszedł. To, to słowo niewystarczające.
No oczywiście, że niewystarczające, no bo te kwalifikacje znakomite w wykonaniu Polaków. Drugi Dawid Kubacki, trzeci Kamil Stoch. Jeżeli spojrzymy jeszcze na ten trening przed kwalifikacjami, to wygrał go Dawid Kubacki, tam trzeci był z kolei Piotr Żyła. No wygląda to świetnie, choć ten skok kwalifikacyjny Piotra Żyły taki średni, ale on mówi spokojnie, spokojnie, wiem co mam jutro robić.
Drugie kwalifikacje na Mistrzostwach Świata wygrane dla Słoweńców. Na normalnej skoczni nie skończyło się najlepiej, ale Dawid Kubacki latał tutaj na Blołtkowej Welikance, bo tak nazywa się ten obiekt, ale latał też wcześniej.
Dokładnie tak.
No i co? I forma przyszła. Posłuchajmy, co mówił po tym kwalifikacyjnym skoku.
Skoki dzisiaj były naprawdę e, fajne. Po, po analizach, po tym, co, e, do czego doszliśmy, to, to działa na skoczni od pierwszego skoku, więc e, myślę, że bardzo, bardzo solidny, pracowity dzień na skoczni. E, z tego jestem naprawdę bardzo zadowolony.
Ja jestem, Michał, chyba nawet większym optymistą przed tym konkursem na dużej skoczni niż przed tym na normalnej, bo u naszych skoczków widać nie tylko taki luz, uśmiech, dobrą atmosferę, ale też no, widać, że na skoczni to ze skoku na skok wygląda coraz lepiej. Jutro ten konkurs, ale jeszcze jeden wątek, który musimy poruszyć, który zauważyliście odnośnie y, punktów i tej punktacji, która tutaj nie do końca grała, jak się okazuje.
Proszę Państwa, tutaj była awantura z FIS-em, dlatego że polski statystyk zauważył, że w treningu kobiet we wtorek inne były przeliczniki za ruchomość belki najazdowej i w tym samym, w konkursie dzień wcześniej z tych samych belek panie ruszały, ale punktacja była już inna, w związku z tym interweniowaliśmy. No na razie informacji oficjalnej nie ma, natomiast wszystko wskazuje na to, że te wyniki konkursu kobiet zostaną zaktualizowane. Co prawda miejsc na podium to nie zmieni, natomiast zmieni punktację. Nie przypominam sobie w przeszłości takiej sytuacji, żeby tak późno po zawodach dochodziło do korekt.
Ale ja ci powiem, że oby jutro było spokojnie, bo nie chciałbym powtórki z dwa tysiące trzynastego roku. Oczywiście to była trochę inna sytuacja, ale również związana z przelicznikami. Wtedy drżeliśmy, czy Polacy zdobędą medal. Ja bym wolał, żeby tutaj od razu po skoku była radość.
Ale jak coś, to znamy już miejsce, gdzie jury spędza czas w trakcie zawodów.
<laughs> Będziemy załatwiać.
Trzymamy kciuki za biało-czerwonych, za równe warunki przede wszystkim na Blołtkowej Welikance. Dobrego wieczoru.